Kamienna głowa we Wrocławiu. Dawno temu we Wrocławiu mieszkał znany złotnik Franciszek. Był najlepszym mistrzem w swoim fachu, dzięki czemu wiódł dostatnie życie. Franciszek miał jedną córkę, niezwykle piękną Barbarę. O rękę dziewczyny starało się wielu młodzieńców, jednak żaden z nich nie był wystarczająco bogaty, aby ją poślubić. W pracowni złotnika pracował młody Henryk, który także zakochał się w Barbarze. W dodatku z wzajemnością. Spotykali się więc potajemnie, ciesząc się chwilami spędzanymi we dwoje. Niestety ich szczęście nie trwało długo. Pewnego dnia ojciec Barbary poszedł za córką i nakrył młodych na schadzce. Rozgniewany wyrzucił Henryka z pracy. Młodzieniec wyjechał z Wrocławia, ale poprzysiągł sobie, że zdobędzie majątek i wróci, aby poślubić ukochaną. Długo wędrował, ale nigdzie nie mógł znaleźć pracy. A gdy pewnego dnia napadli go rozbójnicy, zlitowali się nad nim i pozwolili mu przyłączyć się do nich. I tak Henryk przez kilka lat napadał na ludzi na szlakach i łupił kupców i wieśniaków wracających z miasta. A kiedy wyłapano jego kompanów, stwierdził, że zgromadził wystarczająco dużo skarbów i postanowił wrócić do Wrocławia. Mistrz Franciszek, widząc tyle cennych rzeczy, bez wahania zezwolił Henrykowi na ślub z Barbarą. Jednak kilka dni przed planowaną uroczystością złotnik dowiedział się, skąd pochodzi majątek młodzieńca. Wygnał Henryka z domu, a ślub natychmiast odwołano. Wściekły chłopak postanowił się zemścić i kilka nocy później podpalił dom złotnika. Później pobiegł na wieżę katedry i przez małe okienko obserwował pożar. Kiedy napawał się tym widokiem, poczuł, jak mury wokół jego szyi zaciskają się i już po chwili jego głowa była uwięziona. Z przerażeniem wymalowanym na twarzy Henryk zamienił się w kamień. Ku przestrodze uwięziona kamienna głowa Henryka do dziś tkwi na południowej wieży wrocławskiej katedry.